Podczas ostatniej jazdy z ekipą detka kilka razy znowu wyrwała na koło. Ta owiewka już jest kompletnie połamana, ledwo się trzyma. Spróbuję jeszcze jakąś ją poratować tutaj trytytkami, zaraz ściągnę siedzenie, jakoś się przymocuję. Ale nie głupim pomysłem jest zamocowanie tutaj z powrotem tego bagażnika. Nie wiem, czy to bagażnik, czy co to jest, tego uchwytu. Tutaj dla pasażera, ale jest to bardzo przydatne. Tak mam nadzieję, że będzie, bo czasami w terenie nie mam jak detki złapać, jak się podnoszę i się z nią szarpię, więc tutaj sobie będę miał mocowanie. No i tro- tutaj trochę pod ten ogon zachodzi, więc może też go trochę ochroni. Zaraz to zamocuję, zobaczymy, jak to wyjdzie. Tylko tutaj jeszcze te uchwyty muszę wyciąć, bo one są niepotrzebne. A mało co to waży, więc żadna to dodatkowa masa, a może pomoże. Zobaczymy. Nie najgorzej, jeszcze połamany ten zadupek. Poszywam go trytkami, jeszcze na kilka wyjazdów będzie. Nie ma sensu kupować nowego. Tu... Tutaj rama też się z tyłu wykrzywiła, bo ten uchwyt przecież był tutaj zamontowany, a nie pasuje. Ale zaraz to wszystko naprostuję. Idę uciąć te uchwyty, wyszlifuję to i pomaluję. To są niepotrzebne uchwyty kierunkowskazów. Trzeba się ich pozbyć. Odcięte, teraz ładnie wyszlifować na równo. Całość zeszlifować i pomalować. Ostrość złapie? Nie łapie coś. I tak uchwyt wygląda po szlifowaniu. O, elegancko. Odtłuszczamy i prowizorycznie pomalujemy. Nie będę tutaj tego podkładował sprayem z tupsikami i wystarczy. Rama naprostowana, uchwyt z powrotem w detce wylądował, pomalowany i jak się okazuje przydatny.
Cedek, zastanawiam się, czy ściągać to zwężenie tutaj do filtra powietrza. W ostatniej detce jak to ściągnąłem, to detka zamulała. Musiałem sobie tutaj taki filtr zrobić. Niby mam większe dysze w gaźniku. Pewnie spróbuję, ale to następnym razem. Muszę to wyczyścić. Patrzcie, jak to się wszystko kurzy po jednej jeździe. Wszystko było tutaj myte, ale jak się jeździ po takiej hałdzie, kurzu mnóstwo. Filtr powietrza trzeba myć co jazdę. Te gogle już mi się rozleciały. O, nos sobie ostatnio podrapałem. I zamówiłem sobie nowe. Poza tym porysowane, popękane. Słabo już przez nie było widać. Kilka lat już mają te gogle. Z dziesięć lat temu, jak miałem detkę, tą pierwszą swoją, to, to już je miałem. Ładne, nowe. Czarne gogle sto procent. No i elegancko.